Dzień dobry, dzień dobry. Mamy do czynienia z zadaniem numer jeden. Ono pochodzi ze Śląskiego Konkursu Matematycznego, dokładnie z jego siedemnastej edycji, która odbyła się w dwa tysiące dwudziestym roku, w roku pandemii COVID. E, zobaczcie, idźmy do treści. E, jest to zadanie oczywiście, nie powiedziałem tego, z zawodów finałowych tego konkursu. E, liczby A, B, C są takimi liczbami dodatnimi, że zachodzi pewien warunek, że jeden przez A plus jeden przez B plus jeden przez C to jest to samo, co jeden przez A, B, C. No i mamy wykazać, że prawdziwa jest pewna nierówność. Ona może jest dosyć długa, źle wygląda, no ale spróbujemy do tego dojść. Zobaczcie, jak patrzymy na to założenie, czyli ten związek, który mamy w założeniu, czyli jeden przez A plus jeden przez B plus jeden przez C, to się równa jeden przez A, B, C, to my go możemy zapisać w troszeczkę inny sposób. Mianowicie, ponieważ zarówno A, B i C, patrzcie, one są liczbami dodatnimi, tutaj nie ma żadnego problemu z dzieleniem. Ponieważ one występują w mianowniku, spróbujmy je z tego mianownika się pozbyć. Czyli spróbujmy pomnożyć to obustronnie przez A, B, C. Zobaczcie, wtedy dostaniemy, że B C plus A C plus A B jest równe jeden, prawda? Tu mamy A B. Zobaczcie, czyli suma wszystkich podwójnych iloczynów, iloczynów dwóch liczb jest równa jeden. I tak naprawdę, zobaczcie, taki zapis tego założenia, jak i ten oryginalny, ono bardzo często w konkursach występują zamiennie i czasami używamy jednego, czasami używamy drugiego, w zależności od tego, co nam będzie potrzebne. No ale teraz zobaczcie, no ponieważ to przekształciliśmy, to domyślacie się, że prawdopodobnie tej drugiej postaci będziemy używali w zadaniu. I teraz patrzcie, ponieważ tutaj mamy mianowniki, tu mamy też jeden przez A B, a tutaj mamy takie wyrażenie A B przez A plus B. Tu mamy taki mianownik, gdzie występuje B plus C. Tutaj mamy też go z tej strony. No i C plus A oczywiście z drugiej strony jest również, czyli poprzerzucajmy sobie wszystko na jedną stronę, żeby móc to pododawać. Mianowicie przerzucę sobie wszystko na stronę lewą, czyli odejmę obustronnie całą tą część, którą mam tutaj z prawej strony i zobaczcie, ponieważ mamy A plus B w mianowniku, no to będziemy mieli tak, jeden minus A B, prawda, przez A plus B, plus, teraz robię to samo z mianownikiem B plus C, to B plus C będę miał jeden minus B C, no i podobnie, analogicznie będzie z tym mianownikiem, gdzie jest C plus A, z tymi dwoma ułamkami, tutaj dostanę jeden minus C A. To ma być oczywiście większe bądź równe od pierwiastka z trzech, no to przejście oczywiście było równoważne. No ja tutaj będę tak naprawdę wykonywał cały czas przejścia równoważne, tylko po to, żeby na końcu dostać wyrażenie, które jest na pewno, na pewno prawdziwe. I teraz zobaczcie, u góry w licznikach, w wszystkich trzech licznikach możemy użyć naszego założenia. Więc zobaczcie, czyli zamiast jeden minus A B możemy napisać, że to jest B C plus C A i to dzielimy sobie przez A plus B.
Plus, i tutaj podobnie, jeden minus B C to będzie co? A B plus C A przez B plus C. No i trzeci analogicznie na dole będzie C plus A w mianowniku, a u góry jeden minus C A to będzie A B plus B C. No i to ma być oczywiście większe bądź równe od pierwiastka z trzech. No i zobaczcie, te liczniki są tak ułożone, że zawsze możemy coś wyciągnąć przed nawias. Zobaczcie, w tym pierwszym możemy przed nawias wyciągnąć C i w liczniku zostanie mi B plus A i to jest oczywiście dzielone przez A B, czy A plus B. I tu już widać, że to A plus B nam się ładnie będzie skracało i plus. W tym drugim no będzie podobnie. Wyciągamy A i zobaczcie, dostajemy B plus C w nawiasie i dzielimy to przez B plus C. I to nam także się redukuje. No i plus. No i tutaj wyciągamy przed nawias B. No i zostanie nam A plus C. No i to sobie podzielimy przez C plus A. No i to znowu nam się tutaj redukuje ładnie. I to jest większe bądź równe od pierwiastka z trzech. Czyli zobaczcie, tak naprawdę dzięki założeniu musimy pokazać, do założenia, uwaga, dalej obowiązuje i dalej będziemy musieli go użyć, że A plus B plus C jest większe bądź równe od pierwiastka z trzech. No tutaj, uwaga, wykonywałem całe przekształcenia równoważne, więc nie ma z tym żadnego problemu. I teraz zobaczcie, ponieważ A i B i C są dodatnie, no to A plus B plus C również, to ja podniosę sobie to do kwadratu. Zobaczcie, no bo no to, że jak mamy trzy liczby A, B, C takie, że A B plus B C plus C A jest większe, równe jeden, to może nie, nie widać tego tak od razu, że z tego wynika, że A plus B plus C musi być większe bądź równe od pierwiastka z trzech. Ale spróbujemy sobie to mimo wszystko wykazać. Podnosimy do kwadratu i zobaczcie, z tego będzie wynikało, czy to jest równoważne może tak naprawdę, że A plus B plus C podniesione do potęgi drugiej będzie większe bądź równe od trzech. No z lewej strony wykonujemy to podnoszenie do kwadratu i dostajemy, zobaczcie, A kwadrat plus B kwadrat plus C kwadrat, no i plus podwojone iloczyny, czyli plus dwa, no i to będziemy mieli co? A B plus B C plus C A. I to ma być większe bądź równe od trzech. To znowu wiemy z założenia, że jest równe jeden, czyli tak naprawdę mamy pokazać, że a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat jest większe bądź równe od, i uwaga, jeden. trzy odjąć dwa, prawda? No i teraz zrobimy taki dziw, taką dziwną rzecz, tą jedynkę, która jest tutaj, zamienimy i zastosujemy jeszcze raz założenie. Musimy to jakoś zwinąć tak naprawdę, żeby dostać tutaj coś, co jest pewne. Zobaczcie, a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat ma być większe bądź równe od A B plus B C plus C A. No i teraz wszystko umieszczam z jednej strony i mamy, patrzcie, a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat minus A B minus B C i minus C A. Ja tutaj będę szukał zaraz wzoru skróconego mnożenia. Jest większe bądź równe od zera. I teraz zobaczcie, mogę wszystko pomnożyć razy dwa, czyli pomnożyć sobie to obustronnie razy dwa, ale uwaga, i teraz patrzcie, napiszę tak, najpierw a jedno a kwadrat, odjąć dwa A B i plus b kwadrat, czyli wykorzystałem to, prawda, jedno a kwadrat i jedno b kwadrat. Ok, teraz plus. Teraz będzie mi potrzebne coś, gdzie będzie minus dwa B C. No to tutaj dodam sobie b kwadrat, uwaga, wykorzystałem już drugie b kwadrat i plus c kwadrat, czyli to mam wykorzystane, no i zostało minus C A, czyli będzie tutaj tak, minus C A, no i dodam c kwadrat plus a kwadrat. I chcę pokazać, że to jest większe bądź równe od zera. No i zobaczcie, uwaga, wykorzystałem wszystko razy dwa. No i teraz patrzcie, tu już widać, że mamy wzory skróconego mnożenia. Mamy a minus b do potęgi drugiej plus b minus c do potęgi drugiej i plus c minus a albo a minus c, jak to woli, do kwadratu jest większe bądź równe od zera. I teraz zobaczcie, ta ostatnia nierówność, którą mamy tutaj, jest oczywiście zawsze prawdziwa, ponieważ wszystkie przejścia tutaj były równoważne. Z jednym możecie mieć wątpliwości, czy podniesienie do kwadratu jest równoważne, ale uwaga, my wiemy, że a i b i c są liczbami dodatnimi, więc to przejście równoważne było, ponieważ wszystkie były równoważne. No to oryginalna nierówność, którą chcemy udowodnić, także jest prawdziwa. Tutaj zobaczcie, w tym zadaniu mamy taką bardzo typową rzecz dla różnego rodzaju konkursów czy przekształceń. To przekształcenie tego założenia, prawda, że my możemy napisać albo jeden przez a plus jeden plus b plus jeden przez, przez c równa się jeden przez A B C. Napisać równie, równie dobrze jako A B plus B C plus C A jest równe jeden. No takie zastąpienie, no nic innego jak pomnożenie. Na końcu widzimy, jak ładnie zwija się to we wzory skróconego mnożenia. No i poza tym mamy parę tutaj takich, czy jakoś bardziej sprytnych, ale takich przekształceń, które musimy tutaj zauważyć. Oczywiście dałoby się to inaczej zrobić, pewnie dałoby się tutaj użyć jakiejś nierówności między średnimi, czy jakichś innych, innych różnych nierówności dosyć standardowym. Chciałem wam tutaj to zwinąć po prostu do wzoru skróconego mnożenia, bo wydaje mi się, że tutaj naj, najbardziej na końcu widać, o co będzie w tym chodziło, ale oczywiście używając, używając tutaj po drodze jakichś innych nierówności także dałoby się to bez żadnego problemu zrobić. Nie jest to oczywiście jedyne możliwe rozwiązanie, które macie w tym zadaniu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tego rozwiązania, czy do tego materiału, do tego filmu, oczywiście śmiało je zadawajcie w komentarzach. Będę bardzo chętnie na nie odpowiadał. Jeżeli Wam się ten film, ten materiał podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja Was zapraszam do wszystkich innych materiałów, do wszystkich innych filmów, które na tym kanale możecie znaleźć. A na razie dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Pa, pa!